Dębicka Akademia Karate Tradycyjnego podsumowała miniony rok. Na koncie uzbierało się wiele sukcesów. Było wspólne spotkanie wszystkich grup, wręczenie nagród dla najlepszych zawodników oraz inauguracyjny trening w 2024. A to wszystko w świeżo wyremontowanej sali.
Oglądałam sobie takie Kung Fu Panda, jak byłam młodsza i od razu przyszłam tutaj. Stwierdziłam sobie, że ja muszę być mistrzem karate, że ja marzę sobie, żeby być mistrzynią i no nie wiem, to jakoś samo wyszło.
Dlaczego warto do nas przychodzić, bo jest świetna atmosfera i czujemy się tutaj jak w rodzinie. To jest po prostu jedna wielka rodzina. Jest świetna atmosfera, tak jak już mówiłam. Super się trenuje, mamy świetnych trenerów profesjonalnych z dużoletnim stażem. Jest świetnie, dużo dzieci też tutaj chodzi, wszyscy są zadowoleni, także nic dodać, nic ująć.
Przede wszystkim świetni trenerzy. Bardzo lubimy sport obydwie.
Po prostu jest bardzo fajna atmosfera, lubimy spędzać tutaj czas i lubimy po prostu samą karate. Bardzo fajnie tutaj spędzać czas. Nasi sensejowie są najlepsi i polecam bardzo.
Sport to naprawdę zdrowie i warto, moim zdaniem warto, po prostu dla samego siebie, żeby zbudować taką samodyscyplinę.
Doceniono również tych, którzy wspierają Akademię i zawodników, a takich osób nie brakuje.
Wreszcie upragniony dzień nadszedł, kiedy Akademia Karate Tradycyjnego wróciła na swoje włości. Piękne, wymalowane, wyremontowane, trochę dzięki nam, a trochę też dzięki własnej pracy, pewnie dzięki trochę pomocy rodziców. Jest pięknie, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem.
Nowy lokal, nowy rok, no jubileusz. Po półtorej rocznej przerwie wróciliśmy na stare śmieci, stare, nowe. Tak się nam fajnie udało, że mogliśmy sobie sami to fajnie wyremontować, oczywiście przy współudziale pani dyrektor Mosiru i pomocy moich pracowników, moich kolegów. Wydaje mi się, że efekt końcowy jest fenomenalny i wszyscy będziemy się tutaj czuli jak jedna wielka rodzina w fajnym, fantastycznym, ciepłym domu.
Zapraszamy, teraz zapraszam, ja w końcu mogę zaprosić, ponieważ przez to półtora roku to było najgorsze dla mnie, że dzwonił rodzic, czy możemy przyjąć dzieciaka na trening, a ja musiałam powiedzieć, że nie, bo nie mam miejsca. Teraz serdecznie zapraszam wszystkie dzieciaki od 6 roku życia, środa, piątek o 16 zajęcia dla grupy początkującej.
Świetna sensei Kasia i sensei Piotr, świetni trenerzy, z wielką pasją, miłością do dzieci. Bardzo jestem zadowolona.
Potrafią tutaj swoją energię spożyć, chociaż energię mają bardzo dużo energii, ale tutaj bardzo lubią przychodzić, bo tutaj się świetnie bawią i bardzo są sprawni, że tak powiem, po treningach.
Sport zawsze warto ćwiczyć, a karate dlatego, że jest wszechstronny, bardzo rozwija, przede wszystkim rozwija psychikę, wzmacnia psychikę i ludzie, którzy trenują długo karate, są bardzo odporni psychicznie.
Nie zabrakło również życzeń na nadchodzący rok.
Zdrowia przede wszystkim, sukcesów, wszystko inne sobie wypracujemy.
Wytrwałości, dużo zdrowia dla wszystkich, zwłaszcza dla nas prowadzących, dla dla dzieci, żeby to wszystko tak się kręciło, jak się kręci teraz i wydaje mi się, że będzie naprawdę super.
Wytrwałości po tych 20 latach, żeby nadal nie zabrakło im zapału, żeby z takim samym sercem nadal mogli pracować na rzecz naszej młodzieży, bo dzisiaj patrząc po tych dzieciach, po młodzieży starszej, po dorosłych, widać, że oni tutaj czują się jak w domu, że to jest dla nich taka druga rodzina.
Rok 2023 był dla naszego klubu wyjątkowo dobry. Mimo trudności lokalowych udało się zorganizować 6 grup treningowych oraz wziąć udział w wielu wydarzeniach sportowych. Otrzymaliśmy wsparcie finansowe od miasta Dębica, które pomogło nam sfinansować wyjazdy na zawody sportowe, z których zawsze wracaliśmy z workiem medali. Czytamy na profilu Dębickiej Akademii Karate Tradycyjnego.